Cześć. To jest taka... No znowu mi się wyłączyła kamerka w tamtej części. To już jest chyba trzecia lub czwarta część. Ostatnia, krótka. Tutaj złożymy tylko, porządkujemy na stole niektóre rzeczy, żeby ładnie leżały. Więc tu słuchawki muszę odłożyć na półkę. Dalej tu zeszyty leżą. Zaraz je uporządkuję i tu mam zeszyt do rysowania, pewnie w jednej części go widzieliście. Tu jest zeszyt z zadaniami, kiedyś o nim opowiem. I taki z Ukrainy też zeszycik, tam w środku są karteczki. Teraz te zeszyty ładnie ułożymy. I będą sobie tutaj z boku leżeć. Po nich będą leżeć takie chusteczki. Właśnie nimi też teraz wytrze stół. Tu dalej jest piórnik, który położę sobie z boku gdzieś, nie wiem jeszcze. O, tu będę mogła. Tu piórnik i drugi piórnik, czyli ten. Znaczy, no położę tak, że tutaj czarny i tak. I zabieram teraz to, żeby można było wytrzeć stół. I zaraz wytrzę sobie stół. Proszę. O nie, chwilka, chwilka, stop. Ludzie, zostało mi mało czasu, więc opowiem do końca w piątej części. To będzie właśnie już taka finalna, ostatnia. Pa, bo zostało mi mało sekund. Pa, pa!